Mam dzisiaj dla was bombę, dzieciaki! Kaboom! Runway 5! O ta! 3, 2, 1 i ruszajmy! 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 Tondagosa! To jest powitanie, wiesz? Powitanie! Tondagosa! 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 Czy wam się podoba show? Tondagosa! Warped! I przed nami sekcja trzecia, sekcja orientalna! Pociąg do Albuquerque, Alvaria Susui, w ogóle na zachód. Czy to wszystko musi tak na mnie gapić? I więcej gałek ocznych. A, ta dzisiejsza młodzież, to od tego się dzieje. Przepraszam, może pani zwolnić? Nic nie rozumiem! Może powtórzyć powoli? Pani starsza pani? I pamiętaj, uczniu Ryu, że aby wygrać każdą walkę, musisz spamować non stop Hadoukenami, gdzie popadnie. Hadouken! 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 Okej. Nie lec mnie! Nie, nie lec mnie! Nie, ty, nie lec mnie! Nie lec mnie! 5, 4, 3, 2, 1. No błagam was, to dwie pary już mam od początku. Znowu? Jeju! Co to jasne? Ej! No. Czy to walet, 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 walet. Dajcie mi waleta, proszę. No, chcę tam coś chcę tak. No! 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 Nie! O, wysiadam, wysiadam. Szukałem cię, skurkowańcu, 38 minut! A teraz nie uciekniesz mi! Nie wiem. O. Świetliki, wracajcie mi tu, no nie uciekniecie mi, to było... Krwistość. O mój Boże! Krew Kirbym! No co wy na to, krew Kirbym? No co to ma być? Wow, no... Co? Co? Udowodnisz to? Myślę, że nie. O tak? Myślę, że tak, to proste. Co? Jak to powiedział Goofy? Ej, teraz...
Widzieliście to? Widzieliście to? Bill jest nietykalny, kurde. Jesus Christ! Au! Jeju! Już była zmieniona kamera, no błagam. Okej, balon, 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 balon. Okej, więc może wyjdziemy. Okej, to była chimera. Lukas, zdrowiej szybciej! Zdrowiej, kuźwa, szybciej! No, tam wciąż jest? Wciąż tu jest. O Jezu! Wait, what? Ty, wracaj tu! Nie uciekniesz mi! Nie uciekniesz mi! Nie uciekniecie mi! I nie uciekniesz mi! Ale pamiętaj! Nie uciekniesz mi! Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Po prostu gdzie ona jest? Nie uciekniesz mi, Rochelle! Gdzie ty jesteś? Rochelle! Możesz szybciej! Rochelle! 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 Jesteś do bani. Rochelle! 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 Sabdu up diddly da, sabdu dubi bawa! To wszystko do mnie przemawia. Otrzymujemy jakieś wiadomości. To jest coś niezwykłego. Przybyłeś z bardzo daleka ze swojego domu. Łopazuka! Łopazuka! Proszę, nie siódemka, nie siódemka, nie siódemka, nie chcę siódemki, proszę, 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 proszę. Co to kuźwa jaka mać ma być? Mój ukochany Glamot próbował ich powstrzymać, ale piracy? Okej, ale piracy pojmali również jego. Nie w tą stronę, nie w tę stronę, kurde. Uda, czy mi się uda, no. Busted! What? What? Więc zaraz po niej wejdziemy. <laughs> O, pff. <laughs> Ej, to już jest ironia. Ej, nie, to już jest ironia. A smok z głowy? O, co leci na mnie?
God! Nie! Jeden! Jeden zdrowia! O matko, mam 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 jeden zdrowia! Teraz będę żył dobrze z tym wszystkim. Przepraszam, co? No przepraszam was. Pierwszy raz to widzę. Tylko że on właśnie strzela takimi słupami ognia! Słupy ognia! Słupem ognia! Słup ognia! Kryje się słup ognia! On, który jest zły, patrzcie, jaki jest zły i szatański w ogóle. Zniknąć? Może się obudzić? Obudź się, obudź się, pobudka! Pobudka! Wpatruję się w twoją duszę. Ogląda cię. Wpatrują się w twoją duszę. O, to mi się właśnie podoba! To jest... O, dzięki, gro! To mi właśnie chodziło! Jest! Fuck yeah! <laughs> Słodko punkty zdrowia o 157! To wymiata punkty psychiczne o 375!